Już dziś usłyszycie najnowsze informacje o sytuacji na Ukrainie i działaniach Rosji. Władimir Putin ogłosił tymczasowe zawieszenie broni, choć jego intencje budzą wątpliwości. Rosja intensyfikuje obecność wojskową przy granicach NATO, zaniepokojenie wzrasta. Jakie są możliwe scenariusze? Poznaj szczegóły reakcji Finlandii i dalsze plany Kremla.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Konflikt zbrojny na Ukrainie nie ustaje pomimo wysiłków podejmowanych przez Stany Zjednoczone, które starają się przywrócić pokój w tym regionie. Sytuacja jest niezwykle napięta, ponieważ prezydent Rosji Władimir Putin nadal podejmuje decyzje, które eskalują działania wojsk rosyjskich w pobliżu granicy z NATO. Specjaliści w dziedzinie międzynarodowych stosunków oraz eksperci wojskowi próbują zrozumieć prawdziwe zamiary stojące za tymi manewrami i ruchami. Niedawno Władimir Putin zapowiedział zawieszenie broni w walkach, które dotyczą terenów Ukrainy. Szczególnie zacięte walki toczą się na obszarach, które pozostają pod rosyjską okupacją, jak również w obwodzie kurskim, gdzie już kilka miesięcy wcześniej wkroczyły siły ukraińskie. Pomimo że prezydent Rosji ogłosił wyzwolenie tego obszaru, strona ukraińska zdecydowanie zaprzecza tym informacjom, co pokazuje złożoność i trudności w komunikacji między obu stronami konfliktu. Rosyjski przywódca zadeklarował teraz wstrzymanie ognia na okres od ósmego do dziesiątego maja. Ten czas jest szczególnie znaczący z powodu Dnia Zwycięstwa obchodzonego w Rosji dziewiątego maja, który upamiętnia zakończenie drugiej wojny światowej. Kreml przedstawia tę decyzję jako gest o charakterze humanitarnym, jednak wiele osób podchodzi do tego z dużą dozą sceptycyzmu. Warto przypomnieć, że podobne zapewnienia padały wcześniej, na przykład w okresie Wielkanocy, a mimo to działania militarne były kontynuowane. Jednocześnie z tego samego Kremla płyną wezwania do Ukrainy, by podjęła kroki w kierunku trwałego pokoju. Choć przedstawiciele Rosji twierdzą, że wstrzymają wszystkie operacje wojskowe, to pod jednym warunkiem: wojska ukraińskie muszą zrobić to samo. Wydaje się jednak, że takie deklaracje spotykają się z niedowierzaniem nie tylko strony ukraińskiej, ale także wielu międzynarodowych obserwatorów. Dodatkowo uwagę międzynarodowej społeczności zwróciły ostatnie raporty dziennikarskie, w tym te opublikowane przez renomowany The Wall Street Journal. Gazeta informuje, że w rejonie bliskim granicy krajów NATO Rosja znacząco nasila swe działania wojskowe. Kreml intensywnie pracuje nad rozwojem placówek wojskowych, zwłaszcza w Pietrozawodsku. To miasto, położone w bliskiej odległości od Finlandii, bo jedynie około stu sześćdziesięciu kilometrów, stało się kluczowym punktem w strategii rosyjskiej, co tylko zwiększa napięcie w regionie, budząc obawy o możliwy dalszy rozwój sytuacji.
Zdaniem wielu ekspertów, działania te mogą być częścią bardziej rozbudowanej strategii na wypadek możliwego konfliktu z państwami członkowskimi NATO. Rusłan Puchow, który pełni funkcję dyrektora Centrum Analizy Strategii i Technologii, uważa, że kiedy wojska rosyjskie powrócą z Ukrainy, będą one spoglądać na kraj znajdujący się po drugiej stronie granicy jako na potencjalnego wroga. Jest to podejście wynikające z rosnących napięć geopolitycznych, które mogą zaostrzyć sytuację w regionie. Władimir Putin, prezydent Rosji, postanowił również znacząco powiększyć liczebność armii, która ma teraz osiągnąć jeden i pięć dziesiątych miliona żołnierzy. Przed rozpoczęciem inwazji na Ukrainę rosyjska armia składała się z około miliona żołnierzy. Dodatkowo, władze rosyjskie zwiększyły wydatki na cele wojskowe. Wzrost z trzech i sześciu dziesiątych do sześciu procent P K B jest znaczącym obciążeniem dla rosyjskiej gospodarki, ale ma na celu zwiększenie potencjału militarnego. Generał Christopher Cavoli, który dowodzi siłami U S A w Europie, zauważył, że rosyjska armia zwiększyła swój stan liczebny od początku konfliktu, co tylko podkreśla powagę sytuacji. Moskwa nie ogranicza się jednak jedynie do zwiększania liczebności wojska. W regionie trwa modernizacja infrastruktury wojskowej, obejmująca budowę nowych linii kolejowych. Linie te będą przebiegały w pobliżu granic z Finlandią i Norwegią, co ma strategiczne znaczenie. Istniejące szlaki są jednocześnie wzmacniane i rozbudowywane, aby zapewnić większą mobilność wojskową. Oficerowie z krajów położonych na wschodniej flance NATO przewidują, że w ten sposób Rosja stara się wysłać sygnał, który ma zniechęcić Europę do eskalacji napięć. Reakcja NATO na rosnącą aktywność militarną Rosji jest zrozumiała, jednak trudna do precyzyjnego przewidzenia. Finlandia, sąsiadująca z Rosją, podjęła działania mające na celu wzmocnienie swoich granic, mimo że przez długi czas unikała działań mogących być uznane za prowokacyjne. Gazeta The Wall Street Journal informuje, że wzrosła też produkcja nowoczesnych czołgów T dziewięćdziesiąt M w Rosji. O ile w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jeszcze przed atakiem na Ukrainę, Rosja produkowała jedynie około czterdziestu takich pojazdów rocznie, teraz ta liczba wzrosła do prawie trzystu rocznie. To znaczący skok, który świadczy o intensyfikacji wojskowych przygotowań, podkreślany przez zachodnie służby wywiadowcze jako sygnał dalszej eskalacji. To wszystko maluje obraz sytuacji, w której każda strona musi podejmować strategiczne kroki, by dostosować się do dynamicznie zmieniającej się sytuacji na globalnej scenie politycznej. Według słów jednego z wysoko postawionych oficerów fińskiej armii, większość pojazdów wojskowych produkowanych w Rosji nie jest aktualnie wysyłana na front w Ukrainie. Zamiast tego pozostają one na terytorium Rosji, czekając na moment, w którym mogą zostać użyte w przyszłości. Ta strategia sugeruje, że Rosja może mieć długoterminowe plany związane z wykorzystaniem tych maszyn w innych konfliktach lub operacjach militarnych.
W lutym bieżącego roku duńska służba wywiadowcza przedstawiła raport, który analizuje potencjalne scenariusze związane z ryzykiem konfrontacji Rosji z NATO. Kluczowym przesłaniem raportu jest przewidywanie, że Rosja może zdecydować się na wojnę na dużą skalę w Europie w przeciągu pięciu lat, pod warunkiem, że będzie uważała NATO za słabe i niezdolne do skutecznej obrony swoich członków. Taki scenariusz zakłada jednak, że Rosja musi postrzegać NATO jako rozproszoną i nieskuteczną organizację, co jest mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę bieżącą współpracę oraz intensywność działań sojuszniczych. Inny ważny głos, tym razem z europejskiego wywiadu, wspomina o możliwości, że Rosja może mieć na celu przetestowanie solidarności NATO poprzez potencjalną akcję militarną skierowaną przeciwko mniejszym krajom członkowskim, takim jak Estonia. Estonia jest przykładem kraju, który graniczy z Rosją i ma znaczącą mniejszość rosyjskojęzycznych mieszkańców, co mogłoby być przez Rosję traktowane jako pretekst do interwencji. Wracając do analiz przedstawionych przez duński wywiad, raport podkreśla również, że Rosja zmienia swoją strategię modernizacji sił zbrojnych, dostosowując ją tak, aby sprostać potrzebom określonym przez nowe jednostki wojskowe planowane do stacjonowania w pobliżu granic NATO. To właśnie w te regiony kierowana jest większość nowo wyprodukowanego rosyjskiego sprzętu wojskowego, co może oznaczać, że Rosja stara się zwiększyć swoją obecność i gotowość bojową bezpośrednio na granicy z sojuszem. Takie planowanie może mieć na celu zarówno odstraszanie potencjalnych działań NATO, jak i wzmocnienie pozycji Rosji w ewentualnych negocjacjach międzynarodowych.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.